Na sam to jest? No, nie widać. Jest umyta. Jedno euro. Są takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Cześć, witajcie. Ja jestem Miłosz, a to jest...
A ja Dominik!
<laughs> W dzisiejszym dniu będziemy na komercyjnym kopaniu w miejscowości Nieuwe-Tonge.
Nieuwe-Tonge, ja.
No i cóż, my się idziemy zapisać, sprzęt szykujemy i lecimy później na pole. Jeszcze kilka wstawek będzie, <laughs> wrzutek. <laughs> Zobaczymy, co tam będzie. No i jesteśmy, ruszyliśmy. Tu Dominik, reszta ludzi dookoła. A ja mam pierwszy sygnał. O, jakaś blaszka. Dominik już ma dwie swoje monety. Na razie coś, coś na nich widać.
To będzie fening. Bo widać pychy.
Dwie. Tu nie wiem, czy nie jest ten.
Ili.
Landia, Zeilandia albo
No, może być. Albo Holandia po prostu.
no i tysiąc siedemset piętnasty.
siedemdziesiąty piąty albo piętnasty, piętnasty, no.
tysiąc siedemset piętnasty. tysiąc siedemset piętnasty. I tu chyba Fening.
A to jest czterdziesty szósty, tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć.
tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć Fening.
No. Albo osiemset.
No. Zobaczymy później.
Mhm.
No. Mamy ja swoją pierwszą monetkę. Zagięta. No i na razie nie wiem, co to jest. Nieczytelna. Obklejona. Na razie wrzucam ją do znajdek. Później będę czyścił. Nie ma na to czasu. <laughs> Teraz znalazłem jakąś plombę. Później będę identyfikował. Coś na niej jest napisane. Ok. Mam teraz kolejną monetkę. Coś na niej będzie widać. Ołówki i będzie widać. <laughs> No i z takiej oto dziureczki mam kolejną monetkę. Jest nieczytelna, obrośnięta, czyli pewnie jest miedziana. No nic, leci do moneciarki i zbieramy dalej.
A teraz znalazłem taki stary, malutki, naprawdę malutki guzik, ale calutki. Z uszkiem. No jest ładny, w patynce. Śliczny. No jest kolejna krągłość. Znowu mało czytelna. Miedziana na pewno. Jakiś tysiąc siedemsetny rok. Trzystuletnia monetka. Lecimy dalej. Tak.
Też im?
I co? Ej, ja go zabieram. To jest moje.
No właśnie.
Ale mam teraz strzał.
Nie wiadomo, czy musisz odlać później, czy nie chuj wie jak to jest. No.
Znalazłem lota. Srebrne. Normalnie landara. Ile ma?
Jaki to miało sygnał?
sześćdziesiąt pięć. A u mnie na srebro.
cztery jeden czterdzieści, tak samo jak tamte monety kopałem.
No. Ale strzał jest. A jest ich tylko sześć na polu.
No.
Jest ich tylko sześć. Ja mam jednego. <laughs> Czyli mam bardzo dużą szansę na wygranie. <laughs> Ciekawe, ile ten lo, lo, losów za, za nich dają.
No ciekawe. Myślałem, może być jeden za jeden. Chociaż jak jest tylko sześć, to raczej nie.
No nie, no. No właśnie. No jest, jest, mam.
Nawet czy ktoś jeszcze ma.
<laughs> Patrzcie, jakich fajnych widzów mamy. Zakapturzone konie. <laughs> A wy słuchajcie, jeżeli oglądacie mnie, dajcie subika, dajcie lajka, dajcie komentarz. Jestem ciekawy, co myślicie na temat moich znalezisk. Czy się wam podobają, czy nie. Zapraszam do kolejnych znalezisk. <laughs> Zobaczcie na ten uśmiech. Nie uwierzycie. Jest sześć losów, a ja mam drugi. <laughs> Mam drugi los. <laughs> No grubo. Po prostu grubo. Elegancko. Nawet nie wiem, co to za moneta jest. Chyba jakaś holenderska srebrna, bo to jest srebro. Rozumiecie? <laughs> Dosłownie. Ik heb tweede. Ja. Ja, weet ik. <laughs> Super. Znalazłem kolejną monetkę. To jest już druga taka sama. To jest najprawdopodobniej. A zobaczcie po wielkości i tutaj po tych zdobieniach z boku te liście. Wydaje mi się, że to jest jeden cent z tym lwem takim. To jest przedwojenny. No, także kolejny, kolejna monetka. Jest, wyłoniła się już kolejna monetka. Ja już ją podnoszę.
Czyścimy lekko. Nie będę tarł. Znowu obklejona patyną, ale widzę, że to chyba znowu będzie ten e, lew. Tak, na pewno. Lew holenderski jeden cent. Nawet wielkość pasuje. I tu widzę już e, przy tym rancie. Tak, już się wyłania tu lew. Widać. Ok. Rocznika nie będę zgadywał, bo jest zamazana. Więc ok, do następnego. A jakiś czas, długo, długo nic nie było. I teraz znalazłem drugiego, takiego samego, malutkiego guziczka. Tylko ten ma uszko urwane. Ale jest identyczny. Super. Zobaczcie, jakie ładne niebo za mną. <laughs> um, mam tyle do powiedzenia, że e, oddając te dwie monety, które e, wyciągnąłem z ziemi, dostałem tylko dwa losy na losowanie głównej nagrody, jakim jest e, legenda. No cóż, a los kosztuje dwa pięćdziesiąt, więc trochę mnie oszukali e, za te monety. E, no cóż, chodzimy dalej, kopiemy dalej. No i ja mam ja mam monetkę. Jest nieczytelna. Znaczy obklejona, nawet jej nie czyszczę. Wkładam ją do ee, no coś widać, coś wychodzi. Jakiś herb jest. E, wychodzą tutaj monety z tysiąc siedemsetnego roku, więc no jest fajnie. Tam na jednej monetce przeczytałem tysiąc siedemset ósmy. No i więc kopiemy dalej. Zobaczymy, co na koniec wyjdzie. No dobra, jest e, godzina w pół do drugiej. E, od dziewiątej chodzimy po polu, więc już jakiś czas. E, już jesteśmy zmęczeni. Do piętnastej niby ma być e, chodzenie. O piętnastej ma się rozpocząć losowanie nagród. Już mi się nie chce, Dominikowi też nie. Jesteśmy już zmęczeni. E, robimy podsumowanie, a później czekamy na e, losowanie nagród. E, no i tyle. A jest to, co nam udało się znaleźć. Dominik jeszcze przeczyszcza. Wiadomo, trochę śmieci było. A tak, z najcenniejszych to ten zegarek. <laughs> Koperta od zegarka. Blaszka jakaś. O, hi, hi, h i h.
No, wpinka.
H, h, trzy milionowa. <laughs> No.
E, o, łyżkę masz, ja mam widelec.
No.
<laughs> Masz łyżeczkę. Miedziana, nie?
Tak.
No, moja te, mój też jest miedziany.
To jest ta Holandia, nie? Tak.
Monety.
Tak.
No jest... Czekaj, ile masz krągłości?
tysiąc siedemset piętnasty ten jest.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest jakaś podkładka albo, albo też moneta.
No to jest kiwie, no to przedziuraw, to nie jest sam środek, więc myślę, że to ktoś to przedziurawił, nie?
No, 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 moneta. Czyli też osiem masz. Ja też mam osiem.
Znaczy może się coś doczyści.
Może ołówki pomogą.
Coś tam schodzi z nim jeszcze.
No to tyle tak to wychodzi. Trochę nieczytelnych, trochę czytelnych. Tu jest y, lew holenderski, na pewno ten też, no.
Mhm, tam to jest to samo.
Ja też mam dwa. Tu mam dwa, te same, tak, to są te same.
Plomba jakaś.
Plomba numer jeden.
Mar numer jeden z tej strony.
A ładnie czytelna jest.
Sches N Velmole? Może być Velmole.
Może być, no. Ładna. Guziczek jakiś. Albo pineska.
Albo Pineska, no łebek od Pina.
No. No, no i tu jeszcze jakaś blaszka zdobiona.
Nie, to chyba szkaplerzek to był, czy coś, kiwie.
Mm, medalik, no, tak jakby wyglądał. Jest taki owalny.
Ale zeżarty.
Tak, dokładnie. E, to nie jest moja. To, to są moje. No coś na nich widać. Na pewno będzie więcej widać, jak się oczyści. Ta jest dosyć w ładnym stanie, tylko zagięta. E, tysiąc siedemset osiem. Jest tutaj. Ładnie litery widać. Jest jeszcze obklejona. W domu ją oczyszczę. Może mi się uda coś e, pokazać. Tu są te dwa lwy. Tu jeszcze jakieś starsze monety. Jakiś dekielek. Nakrywka od czegoś. E, trzy plomby mam. Może nie tak czytelne jak Dominika, ale coś na nich widać. A jakieś takie pierdółki jeszcze i widelec miedziany. No i to tyle. Jak mi się uda albo Dominikowi coś wygrać, to jeszcze się e, włączymy, będziemy na wizji. <laughs> E, a jak się nic nie uda, to trudno i widzimy się na następnych poszukiwaniach.
Bacza do tego.
No i słuchajcie, jesteśmy już po losowaniu. Były owocne. Dominik <laughs> rozbił bank. Ja wygrałem jedną nagrodę. Takie rękawiczki letnie. A Dominik, tak, dwa coinpady, dwie moneciarka, jedna taka wielka, druga wysoka.
Dwie moneciary, jedną dużą, mniejszą.
E, Diggera Premium.
Digger.
To jest, e, czyja?
Nokta makro.
Nokta Makro.
No i taszkę.
No i taśkę. No elegancko. To, to elegancko, no co, co chcieć, tak?
Pięknie. Dokładnie.
<laughs> No, dobra. To już ostatnie e, ujęcie <laughs> z tego, z tego wypadu. No dobra, trzymajcie się.
Nara.
Na razie.